Dzisiaj zapraszam Was po przepis na babeczki ze słodkiego stołu w wersji z posypką cukrową w środku lub słonym karmelem, a do tego dwa różne kremy z białych michałków oraz z białej czekolady. Zapraszam po przepis. Do przygotowania ciasta babeczkowego potrzebujemy cukier wanilinowy, cztery łyżeczki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzydzieści gram kakao, dwieście dwadzieścia gram mąki pszennej typ czterysta pięćdziesiąt, osiemdziesiąt gram cukru, dwieście mililitrów mleka, osiemdziesiąt mililitrów oleju i dwa jajka. Zaczynamy od wymieszania w jednej misce wszystkich mokrych składników, a do drugiej miski przesypujemy wszystkie suche i też razem mieszamy. Kiedy mokre składniki już się połączą, dodajemy suche i całość mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Ciasto przekładamy do papilotek i napełniamy je do trzech czwartych wysokości. Następnie blaszkę wkładamy do piekarnika, pieczemy przez około dwadzieścia pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach góra-dół do tak zwanego suchego patyka, a po upieczeniu studzimy na kratce. W wystudzonych babeczkach wydrążamy otwory, uważając, aby nie przebić się na wylot, a następnie do każdej z babeczek wkładamy posypkę cukrową i przykrywamy ciastem. W ten sposób napełniamy połowę naszych babeczek, następnie drugą część też wydrążamy i wkładamy do niej słony karmel. Ja tym razem posiłkowałam się gotowym słonym karmelem, który znalazłam w sklepie, ponieważ byłam ciekawa smaku. Natomiast mam super przepis na domowej roboty słony karmel, który robi się raz dwa. Dosłownie kilka przepisów wcześniej znajdziecie film, jak go wykonać i tam Was odsyłam. Kiedy wszystkie babeczki będziemy mieli już napełnione, przejdziemy do przygotowania baz do kremów. Polecam je jednak zrobić dzień wcześniej, żeby dobrze się schłodziły i później w dniu, kiedy pieczemy babeczki, napełniamy i już będziemy mieli gotową bazę. Wystarczy tylko ubić i nałożyć krem na babeczki. Ja akurat te kremy używałam do przełożenia tortu, ale że dużo mi zostało, to użyłam je też do babeczek, dlatego ta kolejność w tym filmie jest inna niż zwykle. Ale Wam polecam zawsze przygotowanie całego przepisu od bazy do kremów.
Podaję proporcje na krem na dwanaście babeczek, czyli jedną pełną porcję. Jeżeli chcecie skorzystać tylko z jednego kremu, to macie już gotową część. Natomiast jeżeli będziecie chcieli wykorzystać tak jak ja trochę tego i trochę tego kremu, to porcję zmniejszamy o połowę. Bazy do kremów przygotowujemy dzień wcześniej i do kremu z białych michałków potrzebujemy pięćdziesiąt gramów białej czekolady, osiem cukierków białe Michałki i dwieście mililitrów śmietanki trzydzieści sześć procent. Natomiast jeżeli będziecie chcieli wykorzystać krem z białej czekolady, to potrzebujemy dwieście gramów czekolady białej i dwieście mililitrów śmietanki trzydzieści sześć procent. I przygotowujemy krem białe Michałki. Czekoladę i cukierki kroimy na mniejsze kawałki. Śmietankę podgrzewamy na średniej mocy palnika, ale jej nie zagotowujemy. W momencie, kiedy będą pojawiały się przy brzegach garnka bąbelki, ściągamy to z palnika. Dodajemy wszystkie pokrojone słodycze i czekamy dwie minuty, a następnie dopiero mieszamy. Po upływie dwóch minut, kiedy już całość się zahartowała, mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji, studzimy do temperatury pokojowej i wkładamy na noc do lodówki. W ten sam sposób przygotowujemy bazę do kremu z białej czekolady, czyli najpierw podgrzewamy śmietankę, ściągamy z palnika, dodajemy czekoladę, odczekajmy dwie minuty, następnie mieszamy. I po uzyskaniu jednolitej konsystencji, wystudzeniu do temperatury pokojowej wkładamy bazę na noc do lodówki. I teraz możecie zobaczyć, że ja ten krem przygotowywałam do tortu, ale robimy to zawsze tak samo. Następnego dnia każdą z baz ubijamy na sztywny krem razem ze schłodzonym mascarpone. Następnie przekładamy do rękawa cukierniczego z ozdobną tylką. U mnie była to tylka gwiazdka Wilton jeden M. Krem wyciskamy na babeczki kolistymi ruchami i coraz wyżej, coraz wyżej wjeżdżając zakrywamy całą babeczkę. Dzięki temu, że przykryliśmy też resztą ciasta ten otwór, nasze cukierki nie rozmiękną i krem również będzie całość dobrze trzymał. I w ten sposób nasze babeczki są już gotowe. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw kciuk w górę. Ja życzę wszystkiego smacznego.